Psychiatra daje taki kwestionariusz do domu albo mówi osobom, żeby sobie znalazły ten kwestionariusz, zrobiły w domu i wróciły z tym kwestionariuszem, albo właśnie wysyła do psychologa, żeby z nim wypełnić ten kwestionariusz i z tym wypełnionym kwestionariuszem, czy właściwie opinią dotyczącą jakby wypełnienia tego kwestionariusza, przyjść z powrotem na wizytę. I, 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 wte, i wtedy decyduje lekarz wraz oczywiście z osobą, która przychodzi do niego, na temat dalszego leczenia, tak? Czy właśnie zaleca, jest, zalecana jest farmakoterapia, czy zalecana jest farmakoterapia połączona z terapią, <laughs> właściwie zwykle to powinno być razem, ponieważ no, to są rzeczy, które się łączą, czy może na razie, czy na dany moment wystarczy sama, sama praca jakby z tym A D H D. Warto też zwrócić uwagę, że A D H D rzadko kiedy występuje samo, tak? Więc bardzo często są takie zaburzenia współistniejące, zaburzenia lękowe, zaburzenia depresyjne, O C D albo zaburzenia, na przykład cechy ze spektrum autyzmu i wtedy też warto, biorąc pod uwagę leczenie A D H D, wziąć pod uwagę także te zaburzenia współtowarzyszące, no żeby po prostu to było pełne jakby zaopiekowanie się tematem.